Cześć, kochana! Mua, mua. Gdzie pójdziemy dzisiaj?
Na cmentarz!
Nie wiesz co, ja już chyba pójdę na zakupy.
No dobrze, jak chcesz.
No to pa.
Pa.
Dobra, komisarzu. Marek Kozłowski.
Spocznij. Co my dzisiaj tutaj mamy?
Emilia Rychert, lat 22, studentka. Zginęła o nie wiadomo której godzinie. Ostatnio było ją widać w akademiku o 22. Zginęła dwa ciosy w klatce piersiowej, jedno w gardło. Nie było narzędzia zabójstwa.
Czyli dalej nasz prawdopodobnie ślady wskazują na nasze pałeczki chińskie, rozumiem.
Tak. Druga taka sama, takie same ciosy w klatkę i w gardło. Drugie same takie ciosy.
Jakieś odciski?
Jeszcze szukamy. Musimy coś znaleźć.
Trzymaj tak dalej.
Dziękuję, panie komisarzu.
Kurczę, takie same odciski jak wcześniej. Wszystko jest takie podobne. Sprawdzę mojego komisarza. Takie same. Jezus Maria. Czy to będzie prawdopodobne? Chińskie pałeczki są. Zabójstwa, ta sama godzina. Podobne. Jezu, muszę to rozwikłać. Sprawdzę coś. Która to jest godzina? Jezus Maria, nie zdążę na obiad do domu. Głupia sprawa. Wpiszę raport. Dobra. Zostawię sprawę na jutro. Boże, całą noc nie spałem przez tą głupią sprawę. Jezu, musieli tak zrobić, muszę ją rozwiązać. Zadzwonię do komisarza. Boże, coraz głupsze te telefony wymyślają. Nie można się w nim wcale połapać. Gdzie on jest? Tutaj, o. Czemu on nie odbiera?
Tak?
Cześć, kolego!
Jaki tam znowu kolego?
A to przepraszam. Przepraszam.
No, z szacunkiem mi do przełożonego proszę.
No dobrze, przepraszam, nie chciałem, naprawdę.
Co tam znowu? Jakieś postępy w śledztwie?
Tak, znalazłem odciski palców.
No proszę, brawo, a na czym?
Na ręce.
A znowu jakieś gówniary, czy tym razem mordercy?
Mordercy, proszę pana, mordercy.
A miał dobrze naostrzone pałeczki?
Chyba tak.
No, to mam nadzieję, że już niedługo rozwikłamy tą sprawę.
Ale komisarzu, sprawdzałem w komputerze i to są pana odciski.
Ha! Moje dzieciaku, weź się przejdź lepiej i ochłoń, bo chyba coś za dużo procentów w twojej krwi.
Ale proszę pana, pan głupstw nie wygada. I naprawdę mam w komputerze to zapisane.
Jasne, jasne.
Sprawdzałem 10 razy i jeszcze kolega sprawdzał.
Mhm, mhm.
Tak.
No tak, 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 ja ci wierzę i jak mi to udowodnisz?
Mam wszystko na komputerze u siebie w domu. Może pan przyjść.
O tak, przyjdę na pewno. Przybiegnę, już lecę, już, tak.
Tylko pan przypadkiem nie weźmie swoich pałeczek.
Pałeczki, o, pałeczki się nie martw, właśnie je sprawdzam i szykuję kolejne morderstwo. Ale ty się tym nie przejmuj, idź spać, tak, a rano dostarczę ci nowej roboty.
Jakiej roboty?
A to już się sam domyśl.
Ja mam się domyślić? Może pan mi wytłumaczy?
Nie, ja mam się domyślić. Nie, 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 wiesz. Ja tu mam swoje pałeczki, swój plan. Ty masz swoje życie.
Wiesz. No.
Może ja do pana przyjdę jeszcze dzisiaj.
Do jutra.
Jezu, co za idiota! No to spotykamy się, panie komisarzu.
No, no, Kozłowski. Nie podejrzewałam cię o taki spryt. Proszę, proszę, nagranie rozmowy telefonicznej.
Tak, nawet mam pana odciski w komputerze.
Taki niepozorny, a taki się zdawałeś głupiutki.
A po co mi były te wszystkie lekcje od pana, żebym był lepszy od pana?
No wiesz.
Mam nawet dowody. Kasandro, przynieś dokumenty!
Tak, tak, już lecę.
Aż dziękuję. Na pierwszy ostrzał znalazłem to u pana w piwnicy. Para chińskich pałeczek.
Tak, to moja najlepsza. Ty mi zamordowałem tę młodą studentkę. Jak jej tam było? A zresztą nieważne.
Nie wiem.
Nie, nieważne. Trochę piszczała, ale...
Skąd pana tyle się wzięło tego zła? I dlaczego pan tak nawiązuje do tych chińskich pałeczek?
Skąd?
A dlaczego młode kobiety?
A więc wiesz, tak po staremu, nie? Tacy przyjaciele, kumple z dawnej roboty, nie? A więc wszystko zaczęło się, gdy...
No!
Dzień dobry, dzieci! Dobry! Dzisiaj mamy 14 sierpień. Tak. Dobrze, 14. Czekaj. 14 sierpień. Dobrze. Kto mi powie, ile jest delta kwadrat podzielić przez 2 piksele na 8 megabajtów?
Zuzia?
2 MC kwadrat to jest 4! Dobrze, Zuziu, masz 6 szóstek.
Jezu, 6.
Gustaw? Znów nie masz notatek? Znów ci pies zjadł? Słucham.
Ja mam.
A może siostra zasisiała? Może te
Nie.
14 pał!
I spróbuj jeszcze raz.
Ale proszę pana, za co?
Co za co?
Ja mam.
Te 14 małp.
Za to, że mu siostra zasisiała!
Jaki głupi.
No Zuzia, tak?
Czy pani mi zada jeszcze jedno pytanie?
Tak.
Jakie pytanie pani mi zada?
Kiedy wyjdziesz?
Dobrze.
Do widzenia pani! Ha, ha, ha.
Owad było tyle szumu?
Tyle szumu? Wyobraź sobie, że codziennie rano widzisz, jak twoja nauczycielka wchodzi, bije cię po palcach, patrzy na ciebie i tak cię szyderczo miesza z błotem, a później podchodzi i tymi swoimi chińskimi pałeczkami bierze je do rąk i tak je ten swój makaronik i...